Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Tak jest, nowy sezon Piwex. Rozpoczynamy niedaleko naszego mieszkania na Żoliborzu. Instytut Chemii Przemysłowej. W tym miejscu jeszcze na Żoliborzu niewiele było od roku 1926, założony 10 lat wcześniej w Lwowie jako Metan. Wtedy nazywał się Instytut Chemii Badawczej, po wojnie Instytut Chemii Przemysłowej. Mościcki był dyrektorem, póki nie został w 26 prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, więc naprawdę miejsce z tradycjami, ale też zobaczcie tą architekturę, naprawdę jest industrialnie. I myślę, że kilka odcinków będzie nagranych w tym miejscu. Rozpoczynamy właśnie takim szerokim planem przy jakiejś hali fabrycznej. Może tam któregoś razu uda się wejść na górę. A tymczasem zasada jest taka w Piweksie, że bierzemy to, co udało się zakupić niedaleko. A niedaleko udało się zakupić, już za chwilę Wam pokażę co, bo przejeżdża samochód. Otóż taką to nowość udało się zakupić za 4,50 przy zakupie dwóch i wymianie butelki, więc naprawdę 4,50. Miłosław IPA, tak, IPA, IPA, wiadomo, musi się nazywać IPA, mimo że parametry 11,5, 4,6, więc jaka to IPA, wiadomo, że to bardziej APA, no ale za 4,5 złotego? Na razie wszystko się zgadza. Opracowane na podstawie dobrze znanego, cenionego bezalkoholowego IPA Miłosławia. Chmielone na zimno Citra, Amarillo, Chinook Lubelski. Co tu przedłużać? Po prostu sprawdźmy. No, wygląda bardzo ładnie. Słuchajcie, czy to jest też z tą herbatą? Już patrzę. Tak jest, herbata sencha Earl Grey, więc rzeczywiście właściwie receptura składnikowa 1 do 1 z non-alko. Tak, w słońcu pięknie, pięknie się prezentuje, lekkie zmętnienie, bardzo ładna piana. Ciekawy taki rześki aromat, jakbym próbował tego piwa prosto z tanku. To jest ciekawa sprawa. Myślę, że zarówno chmiel może to wnosić, jak i herbata, bo jest tak ziołowo, rześko ziołowo. Naprawdę pachnie fantastycznie, jak smakuje, zdróweczko. <laughs> Naprawdę to piwo jest tak crispy, jest tak orzeźwiające, fajne, bardzo lekkie, więc absolutnie nie spodziewajcie się tutaj IPA. Tutaj nie ma jakiejś goryczki, tutaj nie ma jakiejś mocnej treściwości. To jest fajna dwunasteczka.
Z lekką goryczką, ale naprawdę świetne codzienne piwo. Tak szukam jeszcze, no, trochę tej goryczki, takiej wytrawności by się przydało, bo na razie tutaj ten balans jest całkiem równoważny. Skosztujcie, na pewno nic się nie stanie, jeżeli zainwestujecie te 4,5 złotego, chociaż to przy dwóch. Inaczej koło 5 złotych. Pojawiły się głosy, że to jest kanibalizacja browaru Grodzisk White IPA. Nie, nie, nie. To jest zupełnie inna rzecz. Mniejsza treściwość, mniejszy woltaż, mniejsza goryczka. Ta intensywność, profil piwa jest tutaj jednak inny. Lżejsze to piwo jest, więc to nie jest tak, że te wersje się pokrywają, White IPA i ta IPA Miłosław. To jest po prostu apka za 4,50? Może być. Zdrówko.